Fragen der Botschaft in dich, dass du dich selber entdecken musst und du dir die Qualitäten und Fähigkeiten deiner Größe bewusst wirst, die du bis dahin nicht entdeckt hast.
Twoje przymioty i właściwości, których do tej pory jeszcze nie odkryłeś. Punkt dwunasty jest najwyższym punktem, który my w czasie i przestrzeni jesteśmy w stanie osiągnąć. I ten szczyt oznacza, że my w pełni stworzenia, z jego złożonością, zanurzamy się.
Stufe zwölf ist das Höchste, was wir in Zeit und Raum erreichen können. Und dieser Gipfel bedeutet, dass wir in eine große Schöpfung voll innerer Komplexität eingetaucht sind.
Ale poza tym ma ona głęboką stabilność. I to wszystko jest bardzo ważne. To nie znaczy, że ta jedność miała być, miałaby być zrównaniem.
Dessen ungeachtet hat sie eine tiefe innere Stabilität. Und alles ist wichtig
Istnieje wiele zjawisk, które się jednocześnie w całym stworzeniu poruszają.
Dies bedeutet aber nicht, dass diese Einheit eine Gleichförmigkeit sei.
I punkt dwunasty daje nam tą możliwość to komplekse uniwersum zrozumieć, przede wszystkim zrozumieć, którą częścią tego uniwersum jesteśmy.
Es gibt vielmehr eine Vielheit von Erscheinungen, die sich innerhalb der Schöpfung simultan bewegen. Stufe zwölf gibt uns die Fähigkeit, dieses komplexe Universum zu verstehen und vor allem zu verstehen, welchen Teil wir innerhalb dieses Universums reprezentieren.
Uczymy się szacunku w stosunku do wszelkich aspektów i odczuć, że nic nie jest stałe.
Wir lernen, respektvoll gegenüber allen seinen Aspekten zu sein und zu erleben, dass nichts statisch ist.
To wieczne stwarzanie ciągle się odnawia i osiąga ciąg- ciągle nowe stopnie.
Diese ewig gleiche Schöpfung erschafft sich ständig neu und erreicht dabei neue und noch wundersamere Stufen der Existenz.
Stopień trzynasty to jest stopień, który wywyższa się ponad tym pierwszym. To jest najwyższy stopień stworzenia, esencja samego ducha.
Die dreizehn ist das, was über die Eins hinausgeht, die höchste Stufe der Schöpfung, die Essenz des Geistes selbst.
Trzynaście jest świętą liczbą, która mówi nam o duchowej wolności.
dreizehn ist eine heilige Zahl, die uns von der spirituellen Befreiung erzählt.
My już w tej chwili znajdujemy się w niej. To jest ta czysta świadomość, która z tego najwyższego poziomu czuje to całe stworzenie, w której ta esencja czuje się sama, odczuwa siebie samą i prezentuje ci życie.
Wir sind schon darin enthalten. Das ist das reine Bewusstsein, wo wir von der höchsten Stufe aus die ganze Schöpfung empfinden können und wo sich in allem die Essenz selbst spüren lässt, die ihr das Leben schenkt.
Gdyż esencją tego wszystkiego jest duch, czysta energia, nieskończona miłość.
Weil nämlich die Essenz des Lebens Geist ist, reine Energie, unendliche Liebe.
Stopień trzynasty to jest najwyższa świadomość, boska świadomość.
Die Stufe dreizehn ist das höchste Bewusstsein, das göttliche Bewusstsein.
W ten sposób pokazuje nam ten kalendarz, jak on przyjmuje rozmaite formy energii do punktu czystej świadomości,
So zeigt uns der Kalender einen Weg, wie die Energie verschiedene Formen des Lebens annimmt, bis sie zum reinen Bewusstsein zurückkehrt.
do powrotu do czystej świadomości.
I tutaj mamy ten zewnętrzny krąg z dwudziestoma, dwudziestoma symbolami.
Dann haben wir hier den äußeren Ring der zwanzig Symbole.
Każdy z tych symboli ma w sobie jeden element. Ogień, powietrze, wodę i ziemię.
Jedes dieser Symbole trägt ein Element in sich.
I powraca, powraca ciągle znowu.
Feuer, Wasser oder Erde und kehrt immer wieder.
Każdy z tych symboli jest archetypem.
Jedes dieser Symbole ist ein Archetypus, eine ganz besondere Art, das Leben zu erfahren.
Specjalny rodzaj doświadczenia życiowego. Majowie uważali, że życie składa się z dwudziestu substancji. Z ich olbrzymią wizją całości uporządkowali tą wizję w dwadzieścia jakości.
Für die Maya bestand das Leben aus zwanzig Substanzen.
Te znowu są częścią stworzenia.
Mit ihrer großen Vision der Ganzheit teilten sie das Universum in zwanzig wesentliche Qualitäten ein, die wiederum Teil der gesamten Schöpfung sind.
Jako stworzenia żyjemy wewnątrz tej egzystencji. Ten pierwszy symbol nazywa się Imisz.
Als Geschöpfe leben wir alle innerhalb dieses Existenzbereichs.
Imisz jest początkiem, który daje siłę, moc,
Das erste Symbol heißt Imish.
aby to koło życia mogło się kręcić.
Imish ist der Beginn, der die Kraft gibt, damit sich das Rad des Lebens in Bewegung setzt.
I ten zapłon jest bardzo głęboko matczyny.
Diese Initialzündung ist zutiefst mütterlich.
Imicz oznacza pierś matki.
Imish bedeutet Mutterbusen. Auch unser menschliches Leben beginnt an dieser Nahrungsquelle, welche uns die Mutter mit ihrer Brust gibt.
Również nasze ludzkie życie rozpoczyna się od tego źródła pokarmowego, które dostajemy od matki.
Deshalb beinhaltet dieser Code der Natur eine Grunderfahrung und zeigt uns dabei, dass jeglicher Anfang die Einheit mit der Göttin sein ist, mit der heiligen, weiblichen Energie.
Dlatego ten kod natury zawiera w sobie podstawowe doświadczenie i pokazuje nam, że każdy początek jest jednością z Bogiem, z boską żeńską energią.
Wenn wir etwas beginnen, tun wir dies mit Geduld, mit Aufmerksamkeit, um all die Informationen aufzunehmen, die wir brauchen, um zu verstehen, dass etwas Neues beginnt und dies auch empfinden können.
Jeśli coś zaczynamy, zaczynamy to z cierpliwością, z uwagą i te wszystkie informacje, wszystkie informacje, które, których potrzebujemy, wchłaniamy. Najlepsze początki są te, na które sobie weźmiemy czas, aby wewnętrznie w nich uróść.
Die besten Anfänge sind die, für die wir uns Zeit nehmen, sie zu entfalten.
Jeśli coś zbyt chaotycznie zaczniemy, to jest z reguły doświadczenie, które nam się nie uda, które nie ma w sobie życia.
Wenn wir etwas überstürzt beginnen, dann ist es eine Erfahrung, die gewöhnlich misslingt, die kein Leben hat.
Prawdziwe życie zawiera w sobie tylko ta energia pełna miłości. Energia naszego pochodzenia.
Wirklich lebendig ist das, was unsere liebevolle Energie ist.
Die Energie unseres ursprünglichen Selbst.
Symbol Ik oznacza wiatr.
Das Symbol Ik bedeutet Wind.
Opowiada nam o komunii, którą otrzymujemy
Es erzählt uns von dieser Kommunion, die wir über den göttlichen Atem empfangen.
poprzez boski oddech.
Für die Maya ist dieses Seufzen etwas Übersinnliches.
Dla Majów jest to wzdychnięcie coś ponadzmysłowego.
Man sagt, der Name Gottes wird durch Seufzen ausgesprochen.
Mówi się, że imię boskie wypowiada się poprzez wzdychanie.
Dies ist ein transzendentaler Satz, voll von tiefer Maya-Weisheit.
To jest transcendentalne zdanie, pełne głębokiej mądrości Majów, gdyż poprzez oddech komunikujemy z Bogiem.
Atmen in Kommunikation mit Gott, so als ob wir eine feinsinnige Botschaft von Gott empfangen.
Jakbyśmy bardzo wrażliwą wiadomość otrzymali od Boga.
Die Erkenntnis der Göttlichkeit ist kein intellektuelles Wissen, kann es gar nicht sein, denn mit dem Intellekt verpassen wir immer etwas.
Pojęcie Boga nie jest wiedzą intelektualną naszego intelektu. Nie może być, gdyż intelekt przegapi ciągle coś.
Kenntnis von etwas Göttlichem muss von einer direkten, sensiblen Erfahrung herrühren.
Wiedza o boskości przychodzi z, z bezpośredniej i bardzo wrażliwej drogi, wrażliwego doświadczenia.
Über das Atmen kommunizieren wir also mit etwas, das heilig ist.
Poprzez oddech komunikujemy ze świętością.
Auch muss man darauf hinweisen, dass der schlechte Gebrauch des Wortes, des Atems, beim Geschwätz, beim Klatsch, beim Verurteilen anderer die Schwingung unserer Existenz stark sinken lässt.
Trzeba też powiedzieć, że złe używanie oddechu, wypowiadania słów, przy paplaniu, obgadywaniu, osądzaniu innych, wibracja naszej egzystencji bardzo nisko upada.
Deshalb gebrauchen wir den Atem auf sehr bewusste Art und Weise. Das folgende Symbol heißt Akbal bedeutet Nacht.
Dlaczego, dlatego musimy świadomie używać oddech.
Die Nacht ist sehr wichtig, denn sie ist die Zeit der Erholung, die Zeit des Ausruhens.
Ten następny symbol nazywa się Akbal. Akbal oznacza noc. Noc jest bardzo ważna, gdyż to jest czas odpoczynku, czas odprężenia.
In der Nacht sind wir inspiriert und sensibel, um die kosmische, universelle Harmonie zu empfangen. Denn in der Nacht sehen wir die Sterne.
W nocy mamy inspirację, jesteśmy wrażliwi i odbieramy kosmiczną harmonię. Nocą widzimy gwiazdy.
Wenn nun Schreckgespenster oder angestaute Ängste erscheinen und wir ihnen in die Augen schauen, dann machen wir uns also bewusst, dass wir Sterne sind.
Gdy pojawią się strachy, czy wyłonią się jakieś wewnętrzne lęki i my spojrzymy, spojrzymy im w oczy, to możemy sobie uświadomić, że jesteśmy gwiazdami.
Und mit diesem Licht können wir das Dunkel und die Staubwirbel der Gespenster auflösen.
I tym światłem, które przechodzi przez nas, możemy te strachy, lęki rozproszyć.
Auch du findest in der Nacht deinen eigenen Stern.
Również ty znajdziesz nocą twoją gwiazdę. Symbol Kan oznacza nasienie.
Das Symbol Kan bedeutet Saat. Und in diesem Zeichen findet der Same seinen Platz in der Erde.
W tym znaku ma nasienie miejsce w ziemi. Wszyscy jesteśmy nasionami. To znaczy, że mamy w sobie potencjał.
Alle sind wir Samenwesen. Und das bedeutet, dass wir alle ein Potenzial.
Rodzimy się ze wszelkimi własnościami, talentami, właściwościami pełnej potencji.
Wir werden geboren mit allen Qualitäten und Talenten, also mit Fähigkeiten in höchster Potenz. Wir als Geschöpfe können alles machen, was wir wollen.
My, jako stworzenia, możemy robić, co chcemy, to, co, to tylko co chcemy.
Dazu sind wir befähigt.
Jesteśmy w stanie to zrobić.
Wir müssen uns selber aussehen, damit wir zur Blüte kommen.
Musimy się sami rozsiać, abyśmy mogli rozkwitnąć.
Die Erfahrung der Maya sagt uns, die Erde ist nicht für das Leid geschaffen.
Majowie mówią, że ziemia nie jest po to, aby tu cierpieć.
Die Erde existiert, damit deine Qualitäten aufblühen, damit du ein Zeugnis ablegen kannst von diesen Qualitäten hier und jetzt.
Ziemia jest po to, aby na niej rozkwitły twoje talenty, żebyś dał świadectwo twoich własności tu i teraz.
Es ist ein sehr heilsames und schönes Konzept.